Dzień dobry, dobry wieczór, Adam Urbański, Carrington Serwis. Witam Was serdecznie w chyba teraz już środowym odcinku numer sto dwadzieścia naszych przygód warsztatowych. Za mną jest Ford G P W, który przyjechał z Kołobrzegu, ale idźmy zobaczyć innego Forda G P W z Krakowa, który jeszcze w tym Krakowie nie był, jak idzie jego renowacja, a potem zobaczymy, jak tam blacharka w Fordzie G P W Dawida z Nowej Soli. Zapraszam do oglądania i koniecznie subskrybujcie, bo tym filmem chyba już przekroczymy pięćdziesiąt tysięcy. O nie pięćdziesiąt tysięcy, trzy tysiące subskrypcji. Zapraszam do oglądania. Ford się ładuje. Jedziemy dzisiaj po części do niego, między innymi do niego, do innych projektów również. Dobra wiadomość na froncie Chevy G dwadzieścia jest taka, że Tomasz go dzisiaj odpalił, także udało się naprawić diesla. No i jesteśmy u Wojtka. Kącik, kącik u Wojtka, jak tam G P W?
E, no cały dzień przy G P W dzisiaj, i wczorajszy też, i przedwczorajszy, i dużo rzeczy się z-, zadziało. E, generalnie same drobiazgi, tak? Ale takie ważne rzeczy jak przegwintowanie, e, gwintów, e, przygotowanie wszystkich rzeczy, e, spasowanie, żeby wiadomo było, że będzie, e, montaż łatwy i nie będzie trzeba nic tam, e, poprawiać, tak?
Przy, przydają się śruby, które przywieźliśmy z Holandii ostatnio.
No, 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 takie rzeczy są.
Zresztą jutro będziemy znowu w tym samym miejscu.
To też ważne, że mamy zestaw, że nie trzeba niczego szukać, że po prostu jest wszystko przygotowane, że są odpowiednie śruby i to jest, y, naprawdę ułatwia pracę. E, takie rzeczy jak rączki po-, pomontowane, e, podpory pod nogi dla pasażerów, mm, listewka, która, e, podpiera siedzenie kierowcy, e, zbiornik już jest spasowany, wycię-, wycięty otwór, otwór idealnie tam w środek, tak?
I jest zrobiony otwór, to już właściwie tutaj też oznaczenie karoserii F G P W.
Tutaj też jest mocowany.
Tutaj też fordowskie śruby. Oryginalna klapka od tego samochodu naprawiona ze sprężynką.
Ze sprężyną, tak, wszystko jest oparte na trzy, na trzy śruby. Może nie będzie widać, ale są na listewce takiej właściwej.
No i super, tutaj też wszystko Ford, instalacja tutaj weszła. I teraz jeszcze yy, wygłoszenie ściany grociowej.
Uratowaliśmy kółka też, tak, y, zaczepy pasów.
Tak.
Eee, mhm.
Oryginalne fordowskie. To też nie są tanie rzeczy.
Mamy już przygotowane motylki.
Tutaj jest F K.
Zobacz, yy, mocowanie siekiery, dla siekiery tylko korby oczywiście, mocowanie ławki, yy,
Dokładnie, haczyki.
zabezpieczenie. Yy,
Tutaj też fordowskie śruby. I tutaj tak samo. No i super, tutaj jeszcze trafi Radio Box.
mhm. Mamy przygotowane, po prostu będzie pudełko tutaj z tej strony. Nie? Z drugiej strony widać, może pokażemy, są, odwrócimy.
Tak. Co tu jeszcze za detale? Jeszcze jakieś elementy klaksonu, jakieś tutaj też calowe rzeczy fordowskie. Yy, odblaski, o właśnie, odblaski.
Różne rączki. Tutaj pięknie instalacja się układa.
No instalacja też właściwa fordowska, czyli taka podparta dwoma, znaczy jednym klipsem na drugie.
Właśnie, bo te systemy mocowania tych przewodów też były inne i w Fordzie, i w Willisie, więc to też warto zaznaczyć.
Mhm. Też staramy się odtworzyć oryginał, czyli na blaszkach wszystko, nie mocować na, na, na klipsy. Tu gdzie, gdzie, gdzie zaczepy były, to będą.
Tak. Tutaj pięknie wy-, wychodzi.
Ładnie wyszło na, na, na środku.
Tak.
Eee...
I tutaj nawet, nawet takie rzeczy też mają oznaczenia F-ki. Akurat tutaj jest taka zwykła, ale to nie jest też przypadek.
No i pierwszy. Mhm. Już pierwsze elementy z instalacji są podłączone, czyli przełącznik świateł oraz zamocowany do podłogi starter.
Tak. Czyli tutaj się naciska nogą, żeby uruchomić silnik. Zwierają się te dwa tutaj piny, szpilki i napięcie sześć woltów przekazywane jest na rozrusznik. No i pięknie.
No jest, wiesz, takie rzeczy jak przegwintowanie tych wszystkich elementów, potem jest łatwiej na przykład zamocować tłumik, tak? Nie trzeba szukać śrubek, po prostu podchodzimy z tłumikiem, z zestawem do montażu i wiesz, piętnaście minut, pół godziny to jest zrobione.
No i super.
To, to jest super.
I o to chodzi. To zanim pokażemy materiały z blacharki Forda z Nowej Soli, zapytamy Tomka, jak tam Chevrolet
Chodzi, działa, funkcjonuje.
funkcjonuje.
Masz kluczyki na mojej szafce, możesz pokazać, jak odpala.
O, dobra.
Jak klucz?
Jest to?
Tak, to jest to.
Dobra, zobaczmy, zobaczmy. Wszystko zabezpieczone foliami. Słucham? Dobra.
Jest. No możesz.
No i super, to znaczy, że działa.
No to jutro odpowietrzanie układu chłodzenia, składanie, sprzątanie.
Kolejna piękna V osiem spod ręki Tomka. Tym razem w dieslu. Tutaj jeszcze jest taka komora, żeby przykryć ten, ten silnik. No, generalnie super. Jutro detailing, składanie dalej. Eee, też odrestaurowaliśmy felgi stalowe i przekładamy z tych aluminiowych, które były. I trzeba zrobić też z tyłu hamulce, szczęki i coś tam jeszcze. I tyle.
Tutaj elementy do krakowskiego Forda, a tutaj Ford z Nowej Soli. Widać, że boki już są zrobione. Oba boki. Jest jeszcze z drugiej strony. Tak to wygląda. Takie rzeczy po prostu się u nas dzieją. I Rafał naprawdę tutaj z blacharką daje radę. Zresztą od razu dziękuję Wam za wyświetlenia z ostatniego odcinka, bo jest już prawie chyba dwanaście tysięcy wyświetleń, co jest bez precedensu, żeby w cztery dni tyle było wyświetleń. Pięciocyfrowa cyfrowa kwota bardzo nas tu wszystkich cieszy. Tymczasem ja się żegnam i zapraszam do subskrypcji oraz oglądania materiałów z tygodnia z renowacji właśnie blacharskiej tego oto Forda. Zima, nie zima. Trzeba jeździć. Prawda, nie po drodze publicznej, tylko zaraz wjeżdżam w las. Ale, ale trochę pojeździmy. I tak z położoną szybą. Myślę, że nie będzie to dla Was niespodzianka, jak powiem, że Willys w lesie zimą radzi sobie doskonale. Mój Grand Cherokee też nie radzi sobie źle. Podświetlanie zegarów, no trzeba powiedzieć, jest takie bardziej symboliczne, ale wystarczy. I ostatni? Dobra. I jak to robiłeś na giętarce?
A nie tarca.
Kurde, bardzo ładnie.
No.
Nawet bym powiedział, że dużo ładniej niż wszystkie poprzednie.
No bo troszeczkę inaczej niż poprzednio. Trochę to, to poprawiłem ten, ten etap.
No. Pięknie. No tak, jakbyś to robił rowkarką, to by ona się tutaj gdzieś rozjeżdżała, mogłaby krzywizna się jakaś zrobić.
No.
I stopień nie by był równomiernie po prostu mniejszy, nie?
No tak. A nawet pasuje do tego tłoczonego.
Super. Pokaż.
On jakoś wchodzi tam.
Aha, no to się jeszcze podetnie, tak?
No. Bo to jest na końcu tej bez rampy, tylko jest spawane.
Super. Nie, to mi się bardzo podoba. Super, naprawdę jest bardzo eleganckie.
No. Z otworami.
Z tymi dwoma otworami pod footmany i tym.
No.
Bo to też trzeba było.
Dobra, a blaszki te z gwintami od Footmanów?
Yy, one są...
Oddzieliły się?
Tak, tak, no wyciągnąłem je całe, no bo...
O. Spoko.
No, jest korozja. A będzie łatwiej pracować bez tych blaszek.
No super. No i co? Gwinty się zachowają.
No.
Eee... No i to nie są fordowskie blaszki, tak? To jest pełen, to jest pełen kompozyt, nie?
No tak, to jest... No i tą e, podsiekier też wyciągnąłem.
No i git, można to z osobna teraz wyczyścić.
No.
Super. Git. A tutaj w międzyczasie Rafał już połączył cały boczek. Wszystko naprawione. Mega. Bardzo fajny. Bardzo fajne. Dzień dobry, panie Rafale.
A, dzień dobry. Mamy wstawione już.
Nie, no to wygląda tak dobrze. Ja nie mogę wyjść z podziwu, naprawdę to jest fantastycznie zrobione.
No. Teraz naciągnięte, żeby zespawać tu końcówkę i... I już skończone.
No i tył. I co robiłeś na kole?
No delikatnie przejechałem, szczególnie w tym miejscu, bo to było bardzo źle. Więc troszeczkę to nam powyciągało. A resztę to nie wiem, czy coś z tym jeszcze robić, czy... To jest duża szansa, że to się po prostu popsuje już. Że będzie gorzej.
Dobra. Dobra. Przy okazji widać, jak wyłączony rant. No i super.
No.
Nie, no ja też jestem już.
Taka tutaj rama, ale dzisiaj nie o tej ramie.
Trzymajmy się ramy, to się...
To się Tomek będzie cieszył, dobrze. No i wygląda, jakby druga strona była
Prawie gotowa. Prawie.
prawie gotowa.
Bo jest jeszcze parę rzeczy poprawy.
No to trzeba tutaj dociągnąć, nie?
No tak, ale to już y, finalny etap.
Tutaj w ogóle powinno się chyba kończyć tak przed, przed tym gięciem, nie?
Co kończyć?
Dobrze pamiętam?
Ale co?
E, rancik.
Tak, bo to jedna wchodzi.
To ten powinien, bo, bo teraz masz wewnętrzny podcięty, a to nie powinien być zewnętrzny podcięty?
To różnie było robione.
Aha.
Więc to tak.
Dobra.
Co najważniejsze, udało się naprawić rant tutaj. Wyciągnąć na prosto już.
Tak, bo on był moc, mocno popsuty był, nie?
Tak, tutaj też było powbijane. Nie wiem, co z tym zrobić, co z tym, tymi miejscami, bo tego już nie idzie wyciągnąć od środka. Czy to jest może cyna, albo go zostawić.
Może, może cyna.
Wszystkie otworki zostały już usunięte, niepotrzebne.
Tak, tu się wszystko zgadza.
No, na nowo zgrzana ta pod siekierę.
Ta sama. I reparatura wstawiona.
No trzeba jeszcze nad tym rantem popracować, bo jest troszeczkę ściągnięty.
Tak, tutaj, tutaj jest najmocniej.
Nie. No. Tu jeszcze otworek jest. Trzeba go trochę jeszcze od, od wewnątrz podklepać, bo jest powbijany. No tak, to już prawie zrobione.
No dobra. Tutaj złomki jakieś zostały.
No. I po tym panelu chyba tylnia podłoga. Już.
Tutaj też. No i super, no to tyle na podłogę w takim razie.
No. Zamkniemy wtedy tył i można robić przód, przednią podłogę już.
Super. Na pewno Dawid się będzie cieszył.
No.
Jak dałeś radę z tą z tyłu, to, to i z tą dasz radę.